Dzień dobry, drodzy rówieśnicy. Po weekendzie pełni sił i energii zabieramy się za ćwiczenia. Wdech, wydech, wdech, wydech. Ręce w bok, kciuk góra, kciuk dół i lekko do tyłu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech. Jeszcze raz. Raz, szybciej trochę. Dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech. I rozluźniamy się do przodu, do tyłu. I jeszcze raz. Ach, na boczki. I druga strona. I jeszcze raz mocniej rozciągniemy się na bok. I druga strona. I już zabieramy się za rozgrzewkę. Wdech, wydech, głowa na bok, na ramię, bark opuszczony. Wdech, wydech, wdech, wydech. Łagodnie rozciągamy sobie boczną ścianę mięśni szyjnych i wyprost, i druga strona. I wyprost, i rozluźnienie, i głowa w dół. Brzuch oczywiście napięty, pępek przywarty do kręgosłupa prawie. <clears throat> Tak jest. Wdech, wydech, barki opuszczone. Wracamy do pozycji wyprostowanej i odchylamy głowę do tyłu. Wdech, wydech, wdech, wydech, wdech, wydech. Rozluźnienie i powtarzamy cały ten cykl na boczek. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech, wyprost, druga strona. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Rozciągnięcie, wyprost, głowa w dół. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Rozluźnienie, brzuch cały czas napięty, barki opuszczone, wyprost i głowa do tyłu.
I wyprost. A teraz oczywiście dłonie obydwie nad obojczyk, głowa w bok, do tyłu, broda wysoko. Wdech, wydech, wdech, wydech. Druga strona, broda w bok, do tyłu i wysoko. Chwilę wytrzymujemy. Lekkie rozluźnienie. I wracamy do pierwszej strony, głowa w bok, tył, broda wysoko. Czujemy tutaj rozciąganie mięśni i żuchwy. I druga strona, hop, broda wysoko i rozluźnienie. Wdech, wydech i wdech i wydech. Wdech i wydech. I jeszcze jeden wdech i rozluźnienie. No oczywiście musimy jeszcze pomyśleć o obręczy biodrowej, to jest bardzo ważny odcinek lędźwiowy. Do przodu, lekko ugięte nogi w kolanach, do przodu i do tyłu, i do przodu. Robimy to powoli, ale dokładnie. Wdech. Cały czas oddychamy głęboko, nabieramy powietrze nosem, wydychamy ustami i druga strona. Hop, dwa. Odcinek lędźwiowy rozluźniony jest ważny. Tu są często dolegliwości, musimy zadbać o rozluźnienie kręgów tutaj, żeby były przestrzenie dla dysków. I druga strona. Trzy, cztery, pięć. Wyprostowujemy się. Wdech, wydech i ręka po udzie się spływa w dół, w kierunku dołu podkolanowego, coraz niżej, coraz niżej, coraz niżej, a druga ręka zatacza okrąg nad głową. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i zmiana. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Czujemy, jak rozciągają się boczne mięśnie. Wdech, wydech i druga strona. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wytrzymanie. I druga strona. Raz, dwa, Trzy, cztery, pięć. Ostatni raz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I druga strona. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wracamy do postawy wyprostowanej. Lekko się rozluźniamy i pajacyk taki rozluźniający. I w górę. I jeszcze raz. Nie pochylamy się do przodu. Pracują mięśnie nóg. I góra. A teraz pochylamy się do przodu, starając zachować proste plecy. Popracują teraz troszeczkę mięśnie długie pleców. Wdech, wydech. Plecy mamy proste, pochylamy się powoli, powoli rozciągamy całą tylną ścianę naszego, naszych mięśni z tyłu taśma, aż od potylicy, przez plecy, pośladki, aż do pięt. Wdech, wydech, wdech, wydech, wdech, wydech. Staramy się dotknąć dłońmi maty, a jak nie damy radę, no to możemy tutaj za kosteczki, a jak też nie damy radę, no to już trudno, ale jeżeli tylko tak damy radę, no to ćwiczmy koniecznie, żeby uruchomić sobie wszystkie mięśnie i żeby zwiększyć kondycję. A my tymczasem sobie zjeżdżamy w dół i do dołu. No, mamy to? No. I teraz tak, w jedną i w drugą stronę. Raz, rozciągamy się. Dwa, trzy, cztery, pięć, wdech, wydech. Jeszcze raz, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, hop, nogi proste, wdech, wydech i ostatni raz, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, hop, nogi proste, dłonie na kolanach i raz jedno kolano do przodu, raz drugie, powoli, powoli powracamy do pozycji wyprostowanej. Krew powoli zdąży nam odpłynąć z głowy w dolne części ciała. Wdech, wydech, wdech, wydech. A dzisiaj dzień dobroci dla kręgosłupa. Przechodzimy na matę do klęku podpartego. Rozciągamy sobie kręgosłup, głowa w dół, kość ogonowa schowana i kręgosłup rozciągamy w górę. Wdech, wydech, wdech, wydech. Kilka głębokich wdechów i wydechów.
I teraz głowa w górę. Kość ogonowa też. Kręgosłup pracuje w dół. Barki są aktywne, nie zapadamy się na barkach, głowa wysoko. Wdech, wydech, wdech, wydech. Wytrzymujemy i teraz w dół. I rozciągamy kręgosłup w górę. Kilka głębokich wdechów i wydechów. I góra. Hop. I dół. Pamiętamy, żeby nie zapadać się na barkach. Wszystko aktywne. I góra. Lekko rozluźniamy się w jedną i w drugą stronę. Dłoń podpierającą kładziemy sobie na środek. Palce mamy rozstawione, żeby ułatwić sobie y, y, utrzymanie równowagi. I w górę powoli rozciągamy się, ręka do przodu, noga do tyłu, rozciągamy całe ciało. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. W dół. Druga ręka, też pamiętamy o rozstawionych palcach. Dobrze. I teraz druga ręka i noga. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Opadamy, rozluźniamy, wracamy do pierwszej pary ręki i nogi. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wytrzymanie. Dół, druga strona. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wytrzymamy. Wdech, wydech i ostatni raz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wytrzymanie. Dół i druga strona. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I kładziemy się na macie i ćwiczymy wszyscy. Również nasi kochani leżący w łóżkach. Wdech, wydech, wdech, wydech. Układamy się wygodnie na materacykach albo na macie. Ręce do tyłu i do przodu, lekko unosząc głowę. Raz. I jeszcze raz. Hop, do przodu, do przodu.
Do przodu i do przodu. Wdech, wydech, wdech, wydech. Rozluźniamy sobie mięśnie i stawy skokowe. Góra, stopa, druga wyprostowana, jedna zgięta. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i klaszczemy sobie stopami. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Uelastyczniamy je. Wdech, wydech. A teraz dziesięć razy. Szybciej. Raz. Tak, żeby ruch wychodził z biodra. Dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Wdech, wydech i spróbujemy poklaskać. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i rozluźniamy. Wdech, wydech i ostatni raz. Dziesięć razy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć i rozluźniamy. Wdech, wydech, wdech, wydech. A teraz połóżmy sobie stopy na macie. Sprawdźmy, gdzie one są. Są w pobliżu. Dobrze. I dłonie mamy na biodra, na udach, ale w okolicy bioder. I lekko unosząc głowę, wędrujemy sobie w górę w kierunku kolan. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Wytrzymujemy, brzuch napięty. Wdech, wydech, wdech, wydech. Schodzimy w dół, w dolinę. Raz, dwa, trzy, cztery i pięć. Wdech, wydech. Jeszcze raz. Hop. Głowa lekko w górę. Trzy, brzuch napięty. Cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Wytrzymamy i schodzimy w dół. Rozluźniamy mięśnie karku i mięśnie rąk. Wdech, wydech i ostatni raz wędrówka. Raz, dwa, trzy, Cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Wytrzymamy, brzuch napięty i w dół. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. No i rozluźniamy się. Wdech, wydech, wdech, wydech. Jedna stopa zostaje na macie, a druga noga w górę i w dół, w górę i w dół, w górę i w dół, a teraz na bok. Raz i do, wypl-, i do pozycji normalnej. Raz, dwa, trzy, cztery. Odstawiamy stopę. I druga noga. Góra, dół, góra, dół, góra, dół. Jeszcze dwa razy. Góra, dół, góra, dół i bok. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Stopa wraca na matę. Wdech, wydech. Wracamy do pierwszej nogi. Też pięć razy góra. Raz, dwa. Nie kładziemy nogi na matę. Trzy, cztery, pięć i bok. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Stopa jest druga też na macie. Wdech, wydech. Wracamy do drugiej nogi. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i bok. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Stopa wraca na matę. Wdech, wydech. I teraz ostatni raz. Pierwsza noga ćwiczy góra, dół. Pamiętamy, że nie kładziemy na macie. Wszystko to się odbywa w powietrzu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i bok. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Stopa na matę. Lekkie rozluźnienie. Wdech, wydech i druga noga. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i bok. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Stopa wraca na matę. Wdech, wydech, wydech. Przytulamy obydwa kolana do siebie i rozmasowujemy kręgosłup. Trzy razy w jedną stronę, dwa, trzy i w drugą. Raz, dwa, trzy i opuszczamy sobie stopy na matę. Wdech, wydech, wdech, wydech. Podnosimy jedną rękę wysoko i przekładamy ją na ramię. Drugie raz, dwa, trzy i druga strona. Raz, dwa, trzy. Wracamy do pierwszej. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. I tył, i przód, tył, przód, tył, przód. Ręka na macie, druga strona. Raz, dwa, trzy. Odwrotnie. Raz, dwa, trzy. Kilka razy. I ostatni raz. I tył, i przód. Tył i przód, tył i przód. Jeszcze raz. Tył, przód. A teraz obydwie ręce w górę i raz jedna wyżej, raz druga. Rozciągnijmy sobie tutaj górną część tułowia. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech. Ręce zaciśnięte w pięści i, i znowu góra i dół. Łokcie niezginane. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I kółeczka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I kółeczka. I jeszcze raz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I kółeczka. I stop. Dłonie mamy na kolanach. Wdech, wydech, wdech, wydech. Podkładamy sobie obydwie dłonie pod potylicę. Łokcie mamy rozstawione w bok i do przodu głowa. Ale nie ciągniemy głowy rękoma, tylko pracują mięśnie brzucha, a dłonie są po to, żeby nam było głowie wygodniej. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech i na bok. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech i do przodu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech i boczki, okrągłe plecy, powoli. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech i głowa do przodu. Raz, brzuch pracuje. Dwa, trzy, cztery, pięć. Rozluźnienie i bujamy się. Raz, dwa, trzy, cztery i pięć. Kładziemy się. Wdech, wydech, wdech, wydech. A teraz nogi mamy w górze, zaciśnięte pięści między kolana i ściskamy kola-, dłonie zwinięte w pięści. Napinamy przy tym mięśnie brzucha, mięśnie pośladków i mięśnie wewnętrzne. Raz, dwa, mocno ściskamy, wytrzymujemy. Rozluźnienie, wdech, wydech. Jeszcze raz. Zaciskamy, zaciskamy. Rozluźnienie. I jeszcze raz. Rozluźniamy, zaciskamy. O, i rozluźnienie. I wdech, wydech, wdech, wydech. A teraz zakładamy sobie stopę na kolano, obejmujemy, wdech, wydech, bujamy się lekko. Dwa, trzy, cztery, pięć. A teraz ręka obejmuje tylko jedno kolano. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Zmiana nóg. Teraz stopa zahaczona na drugie. Druga stopa. Bujamy się. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Tylko kolano łapiemy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Rozluźniamy. Rowerek. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I do tyłu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech, wdech, wydech. Jeszcze raz, hop. A tylko kolano. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Do przodu, tak jest. Druga strona. Hop. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Stopy stawiamy sobie na macie. Wdech, wydech, wdech, wydech, wdech, wydech. Kładziemy nogę jedną i drugą na macie. Podstawiamy sobie obydwie dłonie pod odcinek lędźwiowy kręgosłupa i wciskamy go lekko kręgosłup w matę albo w materac. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wytrzymamy, brzuchy pracują, mięśnie. Wdech, wydech. Rozluźniamy. Jeszcze raz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I rozluźniamy. Wdech, wydech. I ostatni raz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I rozluźniamy. I wyciągamy sobie dłonie spod kręgosłupa. Obejmujemy kolana. Lekko się bujamy do przodu, do tyłu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. A teraz kładziemy się na macie. Rozciągamy na całą długość. O szerokości nie mówię, tylko mówię o długości. <laughs> Wdech, wydech. Rozluźniamy wszystkie mięśnie. Nabieramy powietrze nosem. Wydychamy ustami. Wdech, wydech. Wdech nosem, wydech ustami. Wdech, wydech, wdech i wydech. Przeciągamy się w jedną i w drugą stronę. A. Teraz połóżmy sobie dłonie wzdłuż ciała. Jedna stopa na matę. Skręt bioder w bok, podpierając się ręką. Przechodzimy do siadu skrzyżnego.
Oddychamy. Patrzymy sobie za okno. Myślimy o przyjemnych rzeczach. Żadne nieprzyjemne nie jest, wszystkie przyjemne. Wdech, wydech. Rozkładamy ręce w bok. Nabieramy powietrze. Dźwigamy je w górę z wdechem. Rozciągamy kręgosłup. I z wydechem opuszczamy dłonie na serce. I do następnych ćwiczeń. Miłego dnia. Do widzenia.